Cześć, mam na imię Marcin i obejmuję stanowisko dyrektora technicznego w PCWO Energy. Z branżą konstrukcyjno-budowlaną związany jestem od ponad 20 lat. Swoje doświadczenie zdobywałem, pracując w biurach projektowych, a także w firmach zajmujących się generalnym wykonawstwem. Dołączając do PCWO Energy, mogłem wykorzystać swoją wiedzę do usprawnienia procesów zarządzania projektem, jak i budową. Uważam, że wypracowanie właściwych standardów w zespole to podstawa sukcesu. Jednym z moich pierwszych zadań było przygotowanie i wdrożenie do produkcji autorskiej konstrukcji stołów, do których mocowane są panele fotowoltaiczne. Przyjęte rozwiązania przyczyniły się do redukcji kosztów jej wykonania oraz uprościły montaż. Obecnie jestem odpowiedzialny za planowanie harmonogramów prac budowlanych oraz za monitorowanie stanu zasobów materiałowo-sprzętowych. Równoczesne prowadzenie kilkunastu inwestycji fotowoltaicznych na terenie Polski wymaga stałej i aktywnej kontroli. Nacisk na jakość i bezpieczeństwo to absolutne priorytety działań firmy PCWO Energy. W naszej firmie stawiamy na rozwój. Aby zapewnić pełną synergię między powiązanymi działami, nieprzerwanie wdrażamy narzędzia optymalizujące procesy zarządzania komunikacją. Firmę tworzy zgrany i ambitny zespół. Cieszę się, że jestem jego częścią. Realizujemy wspólny cel. Wspólnie tworzymy energię lepszego jutra.